OMNIcorp. Jesteśmy prężnie rozwijającym się producentem stolarki otworowej, posiadającym kilkunastoletnie doświadczenie zarówno na rynku krajowym, jak i europejskim. Doświadczenie poparte wieloma certyfikatami. W końcu wysoka jakość to filar naszej działalności. Wysoka jakość oraz profesjonalna obsługa zapewniana przez wieloosobowy dział handlowy złożony ze znakomicie wyszkolonych, posiadających odpowiednie kwalifikacje specjalistów będących do Twojej dyspozycji przez cały dzień. Oczywiście również w nocy masz dostęp do naszych usług, korzystając z zasobów umieszczonych w internecie na naszych stronach w w w. Ty masz potrzebę, my ją spełniamy. Być może skorzystasz z gotowego asortymentu. W jednym z trzech sklepów o łącznej powierzchni osiemset metrów kwadratowych kupisz produkty zarówno naszej produkcji, jak i jednego z naszych partnerów handlowych. Bramy garażowe i przemysłowe, okna P C V, stolarka aluminiowa, ale również ogromny wybór wszelkiego rodzaju akcesoriów okiennych, drzwiowych, podłogowych. Gdybyś jednak złożył nietypowe zamówienie, wymagające indywidualnego podejścia, zrealizujemy je. Niezależnie od wymiarów czy też kształtu, nasz znakomicie wyposażony zakład produkcyjny jest w stanie podołać każdemu zadaniu. Nieważne, czy będziemy musieli coś pociąć, czy pospawać, skorzystać ze zwykłej wiertarki, czy też zaawansowanej, komputerowo sterowanej obrabiarki numerycznej, możesz być pewien, że nasi specjaliści wykonają produkt będący kompletną odpowiedzią na Twoje zamówienie. Jeśli Twoim życzeniem będzie, abyśmy dostarczyli go na miejsce, a wcześniej wykonali odpowiednie pomiary, nasza flota transportowa pozwala nam zawsze dotrzeć na czas wszędzie tam, gdzie sobie zażyczysz. Bo przecież profesjonalizm to podstawa naszego działania. OMNIcorp. Przyszłość branży budowlanej.